70 milionów lat przed pojawieniem się tyranozaura królował ktoś inny, zwinny, drapieżny i bezlitosny. Oto alozaur, zabójca epoki jurajskiej, nie był największy, ale jego szczęki potrafiły zmiażdżyć kości, a ostre jak brzytwa pazury rozrywały skórę jak papier. Poznaj alozaura łowcę, który polował, zanim tyran został królem. Naszym bohaterem jest Łatek. Łatek jest bardzo młodym i ciekawym alosaurem. Zapraszam do tej ciekawej, a zarazem smutnej dla naszego bohatera historii. Matka Łatka, jako silny drapieżnik, wyruszyła na polowanie. Jej celem były młode lub schorowane osobniki, kentrozaury. Kentrozaur był roślinożernym dinozaurem z późnej Jury, żyjącym około 155 milionów lat temu. Miał charakterystyczne płytki kostne na grzbiecie oraz kolce na ogonie, które mogły służyć do obrony. Był celem polowań dla alozaurów, które wykorzystywały swoją szybkość i siłę, by upolować tego względnie wolniejszego dinozaura. Kentrozaur osiągał długość około 5 do 6 metrów i wagę do 2 ton. Doświadczona polowaniem czeka na odpowiedni moment. Młody kentrozaur skupia się na piciu wody i nie dostrzega zagrożenia. Jednak młody osobnik dostrzega łowcę i zaczyna się pocić. Jednakże wolny kentrozaur nie ma szans z zdrowa szybko samicą. Widzący do drugi osobnik postanawia pomścić druha, więc dochodzi do walki.
Jedno mocne ugryzienie zakańcza życie nierozsądnego osobnika. Śmierć jednego stworzenia była ceną życia dla drugiego w wielkiej ekonomii prehistorycznego świata, gdzie każdy oddech miał swój koszt, a przetrwanie było zapłatą. W czasach, gdy drapieżniki królowały na ziemi, pojawił się gigant, który nie potrzebował pazurów ani kłów. Brachiozaur. Sięgał koron drzew. Jego rozmiar był jego tarczą. Dorosły osobnik był zbyt wielki nawet dla alozaura, lecz młode często stawały się łatwym celem w pradawnym świecie. Nawet olbrzymy nie były bezpieczne. Kilkutygodniowa susza sprawiała mniejsze ilości jedzenia. Młody łatek nie jadł już od ponad 3 tygodni. Matka stara się polować, ale susza sprawia większą rywalizację o pokarm przez brak roślinożerców.
Matka z łatkiem sprawdzają stan wody, ale niestety wysechł. Matka dostrzega potencjalną ofiarę. Taka okazja nie może jej uciec. Każe małemu wracać do gniazda. Jeszcze nie wie, jak to ją będzie dużo kosztowało. Matka rusza do osłabionego starego brachiozaura, lecz spotyka rywala. Suchomim to drapieżny dinozaur, który żył około 112 milionów lat temu w okresie wczesnej kredy. Miał wydłużoną czaszkę podobną do krokodyla, pełną ostrych, haczykowatych zębów. Niestety susza sprawiła, że Suchomim musiał szukać na lądzie pożywienia. Ryczą na siebie, aby się odstraszyć, ale matka jest gotowa do drastycznych działań. Lecz młody Suchomim postanawia odpuścić, widząc silną młodą samicę, która jest zdeterminowana. Postanawia nie ryzykować zdrowia. Lecz Suchomim nie odpuszcza, zbliża się do gniazda, gdzie został młody łatek. Łatek, widząc zagrożenie, stara się być cicho, ale niestety Suchomim go wywąchał.